Jesteśmy w Złotym Stoku. Tam oto jest sztolnia Barbara. Andrzej właśnie walczy z kratą, bo to, że mamy klucz, to jeszcze nie znaczy, że uda nam się łatwo otworzyć. Taka mechanizacja, ale już widzę otwarte. Więc za chwilę wchodzimy. Wejście jest trochę <laughs> problematyczne tutaj, bo jest wysoko. Więc zobaczymy, jak to Andrzej zrobi.
Tyle, w sumie to wziąłem tlenomierz, ale go nie wziąłem chyba.
Mhm. Czy ja mam ten...
Jak to zrobię?
A.
Mam nadzieję, że zębów nie stracę.
<laughs> Dobrze by było.
O, udało się.
Udało się. No, to ruszamy. Mamy szeroki korytarz. Trochę obudowy, trochę wody. Ja na wodę uważam, bo mam dziurawego kalosza. Coś tutaj było. Ua. Kawałek obudowy, ale chyba przodek. Tu jakieś a, tabliczki.
A, z odległościami od wejścia.
Mhm. Ale takie wmurowane, to pierwszy raz widzę. Mamy trochę więcej obudowy tutaj. Bo tutaj z góry nam się coś... O, tam z góry jest jakaś dziura. I, i takie płyty skalne, które się osuwają. Więc ta duża płyta tutaj się osunęła, jest zaklinowana. A to jest to chyba jeszcze calizna, albo nie. W każdym razie stamtąd wyjeżdża. Ładna płyta. <laughs> O, i obudowa. Nie strącić tego na głowę. Byłoby dobrze. O. O. I coś, co wygląda na skrzyżowanie. Aha. Mamy skrzyżowanie. I co my tu mamy? Więcej światła dajmy. Trochę przejdę w bok. Tutaj mamy...
Na tym skrzyżowaniu te głazy wszystkie leżały na tej obudowie.
Aha. Czyli obudowa już się poskładała.
Albo poskładali, żeby nie przechodzić pod nią.
No.
To tu w lewo kopali. To co mówiłem.
Tu w lewo coś się dzieje.
To nieźle, bo to wtedy to...
O, tam widać obudowę już nawet. Kawałek postawionej. To jakaś ławeczka dla oczekujących. A, i że tu taki zawał. A tutaj bokiem się przekopywali. Troszkę podejdę. No to całkiem daleko tutaj poszli. Tylko tutaj to miejsce jest takie obsypujące się. Chyba im trochę przysypało też tą drogę. Bo raczej jakby kopali, to by nie zostawili czegoś takiego tutaj. A widać tam jakaś przestrzeń.
Mhm. Może ktoś do góry rył.
Może.
I podrzucał na dół.
Opa. Dużo w rękach rzeczy. O, tutaj świeżutka obudowa. I co mamy dalej? Ojej, tam daleko poszli.
Może to był, wiesz, kawałek tylko zawał.
Hmm.
To cała ta wyspa gdyby.
Znaczy da dalej jest tak samo, a nawet jeszcze ciaśniej.
Bo się tam wyspę za dużo w tym miejscu. Bo oni nie przeszli dalej.
Aha. I tutaj widać starą obudowę na boku, ale jest jeszcze ciaśniej. A tutaj już tak na czołganie bardziej. Prawie. Ale kombinezonu nie brałem. Przecież czołgania nie będzie. A, i dochodzę do końca. I tutaj albo im się sypie od przodu, a od góry może się sypać, bo jest spękane tam od góry. I tam może im się obsypywać to. Jak tutaj kopią, kopią, ale na razie się nie przekopali. Tutaj ciekawe miejsce, bo ta skała tutaj nad nami była takie wystająca, więc mogli sobie opierać te deski. No nic, teraz muszę się wycofać. Nie wiem, czy uda mi się tu obrócić. Chyba muszę się wycofać do tego szerszego miejsca. I tam się obrócić. Opa, już jeszcze nie.
Tyłkiem zahaczam o strop. To jest najcieśniejsze miejsce. No tyłem to nie jest wygodne, zwłaszcza bez kombinezonu. Mi się już czuję, że mi się bluza podwija. O, jest szerzej. Mogę się obrócić. Mamy pojemniczek do targania urobku. Ławeczkę do odpoczynku. Ale dobra. Wracamy do głównego chodnika. I co? Prosto czy dalej?
Po prostu tu jest ta stara część.
Aha.
Kończy się oczywiście zawałem, ale jest całkiem długa. Za to efektowna, bo ma dużo obudowy część.
No. A co tutaj jest na tej obudowie?
No, życie.
Życie, no. Ciekawe.
Firanka.
Firanka. <laughs> No, ale ładna obudowa. Zaświećmy. No, ładnie to wygląda. Tutaj mógłbym z aparatem przyjść porobić zdjęcia, ale nie mam dzisiaj.
No, skoro Styszu chce tu ten na zdjęcia przyjechać i inne rzeczy, on tu nie był.
No. Aha. To tak, to wtedy by można było. Dużo tej obudowy tu leży. Ładnie to wygląda. A tutaj nawet stoi. Lekko obwałowe miejsce. Jakieś odrobinkę. Coś nam tu z góry wyjeżdża. O. Tak to wygląda. To jakaś żyłka była uskok i pewnie to wyjechało. No tu już nie mamy obudowy. Mamy trochę wody. Widać ślady po podkładach na spągu. No, chyba zawał będzie, ale zobaczmy. A i woda, i, i mokre skarpety. A raczej jedna, bo jeden but mam dziurawy.
O, i co my tu mamy? No, zmielone wszystko. Ale da się kawałeczek podejść po zawale. Tylko że nic tu nie będzie, bo jest zawalone definitywnie. I tam z góry widać, widać tam szczeliny, a więc to z góry ciągle tutaj wyjeżdża i też jest spękane. Tutaj widać, jak to się odpaja. No. Andrzej mówił już tutaj starsze partie. Troszkę, ale nie wiem na ile starsze. Wszystko wygląda tak współczesnie. No to teraz w kierunku głównego chodnika. I z powrotem główny ciąg. Idziemy w głąb. czterdzieści metrów. No w sumie tak. O, prosty chodnik. Widać gwoździe, szyniaki w podkładach. To skrzyżowanie czy nie?
Tak, tak.
Tylko lekki obwał.
No dobra, tam na moje buty to już za dużo jest.
Aha. A co, dużo jeszcze zostało, czy już tutaj?
Nie pamiętam, no jest...
Aha.
Yy, nie jest mała. No. Uprzedzam fakty, yy, kończy się przodkiem, nie ma zawału.
Aha.
Nie poszukiwacza, to ja wiem. Na pewno zrąbali korytarz i tyle.
Mhm. No dobra, to idę zobaczyć w takim razie.
Ale nie wiem, czy to... Chociaż nie słychać nic.
Hmm.
W którymś miejscu normalnie woda się lała.
Aha, że woda.
Fajne zdjęcia robiłem tu. No dobra.
Haha. No nie słychać.
Może gdzieś dalej to...
No.
Mamy zakręt, a tam kolejny zakręt. Tutaj kołek wbity w ścianę. Tutaj drugi. O, tutaj mamy jakiś lekki obwał. Tam trochę wyjechało, ktoś wkładkę z buta zgubił. Taka komora, taki drobny ten żwirek wyjechał. Jest jakaś żyła, tak. O, tutaj. Aha, przecinała, nie szła. Chodnik idzie tu, a żyła jest tutaj. Pod kątem przechodziła i właśnie na tej żyle, na tym uskoku wyjechała. Coś tam ciekawego widać, co to za żyła? Nie widać szczególnie. No co mamy dalej? Dalej mamy dalszy chodnik. sześćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery. Taka biała glinka. Stąd wyjechała. I chodnik. Fajny, podoba mi się ten żwirek taki na spągu. Taki jasny. Ogólnie jasna jest to kopalnia, bo ten pył tutaj też jest jasny. Troszkę obudowy. Ale tylko też była jakaś strefa taka obwałowa, że tą budowę postawili. A tutaj woda trochę kapie. Dobra, dobra, cicho tam. Nie wyczerpujesz się przecież. I tutaj woda trochę kapie, a nawet leci. Mamy trochę deszczu podziemnego. Trochę kapie. Dobra, to bokiem może jakoś przejdę i się nie zamoczę. I co mamy dalej? Wygląda jak jakiś obwał tu z przodu. A tutaj mamy jakby chodniczek. E, tylko zaczątek. Ale to mi wygląda na obwał, ale widać wydeptaną ścieżkę do góry, więc chyba jest przejście. O, wygląda jakby się kończyło niestety. Kończy się to nam zawałem.
A, tutaj odchody. Możliwe, że nietoperze tutaj były. Wisiały sobie gdzieś tutaj. Ale no... Wygląda na zawał, jakby nie patrzeć. Co ciekawe, znaczy co jest ciekawe, to Andrzej powiedział mi, że sztolnia kończy się przodkiem, nie zawałem. Więc czyżby ten zawał był, czy był czymś świeżym? Kto wie. Tu widać takie lustro tektoniczne prawdopodobnie. No to będzie tyle z tego obiektu. I tak jest spory. Czy prosty chodnik, znaczy prosty też. Zakręcający kilkukrotnie, ale prosty w sensie, że jeden chodnik główny. I tylko jedno skrzyżowanie na początku. Trzeba iść z powrotem w takim razie. Ciemność. Ładny. Ta obudowa mi się podoba. Muszę tu wrócić na zdjęcie kiedyś. Tutaj zwróciła moją uwagę ten stempel. Taki skręcony jest jakby.
Nie wiem, czy drzewo tak rosło na okrętkę, czy
No ciekawe, tak się słoje jakby skręcały.
Ale weź go dotknij.
No miękki, miękki. Bardzo miękki nawet.
Sprężysty.
<laughs> To Andrzej wyciągnął właśnie z wody dwie łupki do łączenia szyn.
To tylko kawałek szyny wziąłem,
O, rzeczywiście, tu spod obwału kawałek szyny nawet widać. Nie wszystko wytargali.
no bo było przywalone.
No bo tak, przywalone to było trudniej.
Nie chciało się.
No. Tam jakieś butelki na tamtym <laughs> pierwszym.
A to ja powyjmowałem też tam z tego.
To jeszcze najtrudniejsza część. <laughs> Trzeba stąd wyjść.
Wlazłem, byle się nie złamała. I wyjdę.
Mm. To nie skacz, to się nie złamie.
A się ślizgam. Jeden siniak już jest.
<laughs> No to połowa sukcesu za tobą.
Tak, tu już tylko obrót trzeba zrobić, ale...
O. Nietoperek.
Drugi siniak. Ała. Napiszczemy.
O, najlepiej.
Mm, dobrze. Dobrze.
<laughs> Ma boleć. No, udało się wyjść. Udało się zamknąć, co nie jest takie oczywiste. Nawet mając klucz, to nie jest proste. Więc to będzie na tyle ze sztolni Barbara. A więc do kolejnego.